Dzień dobry, witamy Was w trzydziestym siódmym odcinku Kuriera Sportowego, ostatnim przed Mistrzostwami Świata w Katarze w piłce nożnej i podsumujemy sobie to, co ostatnio działo się w sporcie, a o czym zapomnimy prawdopodobnie przez najbliższy miesiąc, śledząc poczynania polskiej kadry w Katarze, a także innych reprezentacji. Ja nazywam się Błażej Filipiak, a ze mną w studiu są Kamil Kwiatkowski, Piotr Ryba-Filipowski,
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
a także zawsze profesjonalny Bartłomiej Lis. I tutaj od Bartka Lisa sobie zaczniemy i zaczniemy od Warty Poznań, bo rundę jesienną Zieloni mieli naprawdę dobrą.
Dzień dobry. Tak, mieli dobrą, zaskakująco dobrą, bo znowu było tak, że po ubiegłym sezonie ta kadra Warty nieco się osłabiła i znowu to było szycie, że tak powiem, i, i dobieranie tych transferów pewnie, pewnie nie do końca takich, jak stricte chciał, czy to trener Szulczek, czy, czy dyrektorzy sportowi, Robert Graf, teraz, teraz już nowy dyrektor Warty. No ale jakoś się ten skład po, udało poukładać. Znowu nowe, stare twarze wróciły do Warty, Miguel Luis, Żurawski z Pogoni Szczecin i te wyniki naprawdę są dobre. Jeżeli się nie mylę, to generalnie od ubiegłego sezonu, od zatrudnienia Dawida Szulczka, Warta jest czwartą lub piątą najlepiej punktującą drużyną w całej lidze, co jest ogromnym sukcesem, patrząc na kadrę i potencjał sportowo-finansowy tego klubu. Także uważam, że to dziewiąte miejsce może nawet jest, patrząc właśnie na to, o czym przed chwilą powiedziałem, trochę na wyrost, ale spoglądając na samą grę, zwłaszcza na grę defensywną Warty, która jest jedną z lepszych defensyw w lidze, to jest duży sukces. Zdecydowanie lepiej Warta punktuje na wyjazdach niż u siebie. Poruszył też ten temat trener Szulczek ostatnio, gdy był gościem Ligi Plus Ekstra. Stwierdził, że być może jest to kwestia tego, że kiedy jedą na wyjazd, to kibice drużyny przeciwnej w momencie, kiedy ich drużyna sobie z Wartą nie radzi, bardzo nerwowo reagują w kontekście swojej drużyny, bo ta Warta jednak jest dalej traktowana jako kopciuszek, mimo że to już jej trzeci sezon w Ekstraklasie i nadal jest traktowana jako jeden z zespołów do spadku i porażki lub remisy z Wartą jako bardzo słabe wyniki, a Warta pokazuje, że wcale nie powinna być trakt- tak traktowana i myślę, że należy ją obecnie traktować jako jeden z trudniejszych przeciwników do pokonania w tej lidze.
No właśnie, Piotrek, o tym sobie jeszcze porozmawiamy, no bo rok pracy Dawida Szulczka i czy ten rok możemy skwitować właśnie tym, że Warta Poznań to już jest drużyna raczej środka tabeli niż dołu.
Myślę, że tak. Tak jak wspomniałeś, Warta jest od momentu objęcia Dawida Szulczka na czwartym, między czwartym a szóstą drużyną ligi, jeśli chodzi o łączną ilość punktową od czasu, kiedy on, Dawid Szulczek jest trenerem. Więc myślę, że to już jest dobry wyznacznik tego, że war- czeka Wartę w końcu stabilizacja i spokojna jesień. Myślę, że to dziewiąte miejsce jest jak najbardziej zasłużone. Warta, no może finansowo sobie jeszcze tak dobrze nie, nie radzi, ale nie, moim zdaniem już myślę, że powinniśmy ją jednak przestać nazywać kopciuszkiem ligi, no bo już po raz kolejny udowadnia, że mimo iż ma taki słaby budżet i niezbyt, że tak powiem, dobry skład, no przecież odeszli też czołowi zawodnicy z zeszłego sezonu jak Castaneda, a mimo to Warta nadal jest całkiem wysoko jak na, jak na swoje, że tak powiem, wymogi. Tutaj widać ewidentnie dużą pracę Dawida Szulczka. Tak jak wspomniałeś o tych meczach wyjazdowych, Warta Poznań w tym sezonie, w tej rundzie aktualnie zdobyła dziewiętnaście, dziewiętnaście punktów w dziewiętnastu, w, przepraszam, w, w dziewięciu meczach na wyjeździe.
siedemnaście. dziewięć.
Jest to pierwsze, daje jej to pierwsze miejsce w kategorii samych meczów wyjazdowych, więc to już faktycznie pokazuje coś, że, że Warta się zmienia, bo w poprzednim sezonie było to troszkę odwrotnie. Warta na wyjeździe dostawała często po głowie, mówiąc kolokwialnie, a jeśli już punktowała, to u siebie. Natomiast mam tutaj sytuację odwrotną, bo tutaj warciarze u, sie, u siebie w Grodzisku Wielkopolskim co prawda radzą sobie dosyć słabo, szczerze mówiąc, bo sześć oczek na osiem spotkań nie jest to jakiś mega dobry wynik, no ale tutaj nadrabiają, tak jak wspomniałem, tymi meczami wyjazdowymi i może faktycznie jest tak, jak mówiłeś tutaj, mówił Bartek, jak tutaj Bartek cytował wypowiedź Dawida Szulczka, możliwe, że właśnie to tak jest, że Warta nadal jest przez kibiców przeciwnych drużyn postrzegana właśnie jako taki kopciuszek, no i taka porażka czy remis z Wartą Poznań grając u siebie jest po prostu traktowana przez ich kibiców za ogromną komprowitację, więc może to jest właśnie klucz dobrego sezonu jak na razie warciarzy.
To nie ja, to trener Szulczek.
I trzymamy kciuki za Wartę Poznań, bo tak długo jak mamy poznańskie drużyny w Ekstraklasie, tak długo będziemy e, oczywiście szczęśliwi i szeroko uśmiechnięci, jak to właśnie robi teraz Bartek Lis. Ale przejdźmy teraz do mistrza Polski, który broni swojego tytułu. Kamil, możemy powiedzieć, że mężczyzn ocenia się nie tak jak zaczynają, a tak jak kończą. Jak byś podsumował właśnie tą rundę jesienną w wykonaniu Kolejorza?
Tak, zaczęło się bardzo niekorzystnie dla Lecha od czterech meczów bez zwycięstwa w lidze, z czego trzy porażki, jeden remis. No ale John van den Brom poukładał zespół, pogodził grę w pucharach z grą w Ekstraklasie. No i teraz wygląda to już optymistycznie, szóste miejsce w tabeli, dwadzieścia osiem punktów, no ale też zaległy mecz z Miedzią Legnica. I jeżeli Lech wygra to spotkanie, to będzie tracił zaledwie punkt do wicelidera, do Legii, więc szczególnie ta końcówka tego roku, można powiedzieć, bo już Lech przecież w tym roku nie zagra, optymistyczna, mecze wygrywane w końcówkach, Gole też Filipa Szymczaka bardzo ważne. No i to zwycięstwo z Villarrealem przede wszystkim u siebie, które daje Lechowi grę w pucharach na wiosnę.
No i tutaj, Piotrek, pytanie do ciebie. Na początku było dosyć dużo sceptycznych głosów o roli trenera Johna van den Broma, ale jest to trener, który łączy zarówno ligę, który połączył ligę z europejskimi pucharami.
Myślę, że tak. Zdecydowanie spłacił, że tak powiem, swój dług, dług z nawiązką trener Van der Brom. Pragnę przypomnieć, że właśnie trener Lecha, aktualny trener Lecha był dosyć często krytykowany przez kibiców własnego klubu. Często były też w, w momencie, kiedy Lech, chociażby w lipcu, kiedy nie radził sobie za bardzo w lidze, było dużo porażek, remisów oraz oczywiście odpadnięcie w haniebnym stylu po dwumeczu z Karabachem Agdam. No i często tam przeważały jednak takie po prostu głosy, żeby jednak wyrzucić Van der Broma, żeby, że jednak to był błąd, że nawet padały porównania do, że no mamy własnego siwego Bajeranta u siebie, no bo też wielkie C V, wielki trener i tak dalej. No ale myślę, że teraz większość kibiców, która tak, że tak powiem, pluła na Van der Broma, może właściwie sobie splunąć teraz w twarz, no, nie, nie, no bo jednak pokazał im po prostu to, że trzeba było, wystarczyło w niego uwierzyć, bo zdecydowanie widać robotę tego człowieka. Naprawdę Lech Poznań, mimo iż obiektywnie pod względem stylu gry nie, nie jest jakiś wybitny, tak jak rok temu, ale przynajmniej punktuje, co było moim zdaniem bolączką w zeszłym sezonie, nawet mistrzowskim właśnie Lecha, bo często Lech, mimo iż dobrze grał, to tracił punkty z jakimś, nie wiem, Górnikiem Łęczna czy tego typu drużynami. A tutaj jednak ostatni, ostatni, ostatnie dwa mecze, przecież dwie bramki w doliczonym czasie gry, Lech, już nie wspominając o tym, że Lech w tym sezonie dużo punktów stracił przez tak zwany doliczony czas gry, przecież Villarreal, Pogoń, no i było jeszcze pewno ich więcej. No, no oczywiście Raków, więc było tego, więc widać tutaj ewidentnie rękę Van der Broma i moim zdaniem z, z optymizmem patrzył na przyszłość.
Raków.
Myślę, że gdyby ktoś mi powiedział w tym lipcu, kiedy Lech grał dosyć słabo, że ten sezon raczej skończymy na podium i będziemy jeszcze w co najmniej jednej szesnastej europejskich pucharów, no to w ciemno bym, że tak powiem, wziął, wziął taki wynik.
No, sezon jeszcze nie skończył Lech Poznań na podium, jeszcze runda wiosenna, a nawiązując do twoich słów, ale bym sobie obejrzał takiego Górnik Łęczna z Podbeskidziem.
A był ostatnio ten mecz i był szeroko y, reklamowany w social mediach i Górnika Łęczna i Podbeskidzia.
Reklamowany.
Ale wróćmy do, mimo wszystko, Ekstraklasy, <laughs> czegoś przyjemniejszego oczywiście dla oka. Lech Poznań trzynaście punktów straty do liderującego Rakowa Częstochowa. Za plecami Częstochowy jest oczywiście spory ścisk. Mecz zaległy oczywiście też Lecha w tym całym rozstawieniu. No ale jak myślisz, Bartek, czy Lech jest w stanie jeszcze powalczyć o mistrzostwo?
Wydaje mi się, że nie. Y, I to po pierwsze, Z pewnością dużą, dużą rolę będzie odgrywało to, jak Lech sobie będzie radził w europejskich pucharach, to po pierwsze. Jeżeli przejdzie Bodo, no to ta liga startuje jeszcze przed tym dwumeczem, więc tych kolejek przeplatanych meczami w Europie wtedy byłoby już sporo, myślę, że pięć sześć. Jeśli norweski zespół będzie, będzie pokonany, to po pierwsze. Po drugie, Raków wątpię, żeby drastycznie spadł z tą średnią punktową na wiosnę. Odkąd Marek Papszun jest trenerem Rakowa, to oni nie przegrywają seriami, a taka seria by musiała im się przydarzyć. Ale wydaje mi się, że ta to czteropunktowa strata do Legii Warszawa, mając w pamięci mecz z Miedzią Legnica zaległy, to jest bardzo dobra pozycja wyjściowa do ataku na drugą pozycję i myślę, że to powinien być cel na wiosnę Lecha Poznań, czyli myślę, że wyeliminowanie lub chociaż taki godny, naprawdę godny dwumecz z Bodo, bo jednak Lech nie jest faworytem, i wicemistrzostwo Polski. Myślę, że jeżeli, jeżeli te założenia spełni trener Van den Brom, to należałoby jednoznacznie pozytywnie ocenić jego pierwszy sezon w Poznaniu.
Tak, rundę jesienną podsumowaliśmy my w naszym studiu, ale Bartek również rozmawiał z samymi piłkarzami Lecha Poznań. Zobaczmy, jak oni podsumowali tę rundę jesienną w swoim wykonaniu.
Nowy sezon rozpoczął się dla Lecha Poznań niezbyt szczęśliwie. Niespodziewane odejście Macieja Skorży, poszukiwania nowego trenera, a także wyboista droga do fazy grupowej europejskich pucharów. To powodowało gorącą atmosferę wokół klubu i wiele nieprzychylnych komentarzy wobec zawodników.
To był taki emocjonalny roller coaster, bo uważam, że po Mistrzostwie Polski nastąpił taki jakby, no nie wiem, ktoś nam mówił, że trudniejszy okres. Oczywiście przegrywaliśmy mecze, ale, ale to z jaką jakby obelgą się to spotkało, bo tak to można nazwać, było, było za grube.
Awans do fazy grupowej Ligi Konferencji Europy, a także wyjątkowy termin rozgrywania Mistrzostw Świata w Katarze spowodował, że Lechici byli zobligowani do rozgrywania spotkań co trzy dni. Dla wielu zawodników było to wyzwanie, z jakim nie mieli dotąd okazji się zmierzyć.
Kwestia takiej regeneracji była bardzo ważna, bo, bo nie ukrywamy, że, że te występy, czy to właśnie w Azerbejdżanie, czy na Islandii, potem szybki powrót do Polski, mecze w lidze, e, były gdzieś tam mocno, mocno takie ciążliwe dla, dla naszego organizmu.
Jednym z najważniejszych momentów tej rundy było zwycięstwo przy Bułgarskiej przeciwko Villarrealowi, dzięki któremu Kolejorz będzie na wiosnę kontynuował grę w Europie. W następnej rundzie los przydzielił Lechowi mistrzów Norwegii, Bodo Glimt.
Wiadomo, że wtedy, kiedy będziemy grali, będzie tam dosyć taka ciężka pogoda, bo wiadomo, że jest to praktycznie na biegunie północnym, będzie mega zimno, też sztuczna murawa, ale uważam, że nie ma co szukać wymówek, na pewno jest to rywal w naszym zasięgu.
Szóste miejsce w ligowej tabeli, porażka w Pucharze Polski i udana przygoda w europejskich pucharach. To była pracowita jesień dla Kolejorza, ale także dla jego fanów, którzy mieli okazję oglądać swój zespół przy Bułgarskiej aż osiemnaście razy. Następna taka możliwość już na początku lutego.
Wracamy do Was. Teraz będziemy rozmawiać troszeczkę o bardziej egzotycznych ligach, może bardziej atrakcyjniejszych. Przeniesiemy się na tak ukochany dla wielu piłkarzy z Polski zachód Europy, do najlepszych lig świata i zaczniemy od tej najlepszej, od Premier League, przynajmniej w naszym, w naszej ocenie. Czy po tej części sezonu jest dla Was jakieś zaskoczenie na górze tabeli?
No tak, no nie można chyba nie traktować Arsenalu jako zaskoczenia w tym momencie. trzydzieści siedem punktów i tylko jedna porażka w lidze, więc naprawdę no, niesamowitą robotę robi Mikel Arteta oraz jego piłkarze. I to pokazuje, że trzeba mieć zaufanie do, do trenerów i też uwierzyć w projekt, co często w dzisiejszym, w dzisiejszym piłce, w dzisiejszej piłce tego brakuje po prostu. To ostatnio o tym też mówił Thomas Tuchel, zwolniony przez Chelsea, jak pamiętamy. No i Arsenal naprawdę robi wrażenie. Pięć punktów, tak, i pięć punktów przewagi nad Manchesterem City, które też no, ostatnio miało swoje problemy.
Wzbudza szacunek.
Porażka z Brentford. No ale też można wspomnieć o Newcastle, ale to już nie będę zabierał głosu moim kolegom.
No ale wróćmy do tej Chelsea. Drużyna Grahama Pottera notuje bardzo słabe wyniki. Podobnie Liverpool mają słaby początek sezonu Premier League. Bartek, jak myślisz, z czego mogą wynikać te no, spadki w jakości drużyny Chelsea i Liverpoolu?
Myślę, że jeżeli chodzi o Chelsea, no to przede wszystkim to, że ten skład od pasa w górę wygląda dość mizernie w porównaniu do, do reszty czołówki y, ligi. Raheem Sterling póki co, o ile sam początek, pierwsze dwa, trzy, cztery spotkania miał całkiem niezłe, o tyle w ostatnich meczach prezentuje się irytująco, nazwałbym to. Ma bardzo niskie procentowe wyniki wygrywanych pojedynków jeden na jeden, a jednak to jest to, na czym on głównie bazuje. Również ta skuteczność u niego zawodzi. Podobnie zresztą ma się rzecz do innych piłkarzy ofensywnych Chelsea, bo i Mason Mount gra słaby sezon. Nie będę już tutaj mówił o Pulisicu czy Ziyechu.
Czy Havertzie?
Havertz to również jest duży zawód. Potter ma również troszeczkę pecha oczywiście, bo, bo jednak Chelsea bazowała na skrzydłach i ta taktyka Pottera z Brighton również bazowała na skrzydłach, na wahadłach, przepraszam, a jednak Reece James, czyli najlepszy zawodnik Chelsea, wypada.
Na wahadłach.
Teraz wypadł również Ben Chilwell, Marc Cucurella nie gra tak jak grał w Brighton. Zatem te problemy się nawarstwiają i teraz ta porażka z Newcastle po, po spotkaniu, w którym było widać, która drużyna jest na fali, a która drużyna raczej pikuje, i Newcastle zasłużenie wygrało u siebie, znów zachowało czyste konto, nawiasem mówiąc Newcastle największe mm, Największy wygrany tej pierwszej części sezonu. Naprawdę imponująca forma drużyny Ediego Howe'a. A wracając do Liverpoolu, e, mówiono o tym siódmym sezonie Jurgena Kloppa, tak? W Borussii Dortmund to się e, zakończyło strefą spadkową.
Tak.
E, z Liverpoolem nie jest aż tak źle, bo jednak w miarę na, wyprowadził ten, tą limuzynę liverpoolską, jeżeli się tak mówi, na prostą i, i teraz wygrana ostatnio z Tottenhamem, teraz z Southampton.
Lepsze wyniki.
Także troszeczkę lepsze wyniki i ta strata do top cztery nie jest aż tak duża. Zresztą w przypadku Chelsea to też jeszcze nie jest jakaś wielka przepaść. Zobaczymy, jak właśnie sobie będzie Newcastle radziło po mundialu, ale tak, Chelsea i Liverpool to są najwięksi przegrani początku sezonu. Newcastle i Arsenal, o czym już Kamil mówił, to zdecydowanie największa rewelacja.
Może tutaj postawmy kropkę, jeżeli chodzi o angielski futbol. Oczywiście reprezentacja Anglii jest jednym z faworytów wygrania na mundialu, może nie w tym pierwszym szeregu, ale zawsze ta drużyna ma sporo jakości. W końcu kiedyś wygrali to trofeum jako jedyne w swojej mm, historii. Przenieśmy się teraz na Półwysep Apeniński, bo tam ta sytuacja również zapowiada się niezwykle ciekawie. Piotrek, Napoli, jedyna drużyna, która jeszcze nie przegrała w ligowych rozgrywkach. Czy myślisz, że to będzie jeden z głównych faworytów do wygrania Scudetto?
Myślę, że tak. Napoli ma przewagę teraz nad Milanem, o ile dobrze pamiętam, dziewięć chyba punktów.
Osiem chyba, wydaje mi się.
Osiem.
osiem punktów, przepraszam za pomyłkę. Myślę, że tak. Napoli jest w imponującej formie. Nas oczywiście Polaków cieszy to, że za uszy trochę ciągnie Napoli nasz polski Polak rodak Zielu. Oczywiście to mówię tu mówiąc tutaj w kontekście mundialu i możemy patrzeć na to z optymizmem, że Zielu w końcu zaczął grać na miarę swoich możliwości. No ale patrząc już tak obiektywnie, no to Napoli bardzo ładnie, niesamowicie po prostu w, tym, w ten sezon weszło i myślę, że wielu fanów Serie A, czy w ogóle pobocznych obserwatorów futbolu jest zaskoczonych aż tak dobrym wynikiem jednak Napoli. Mimo iż Napoli od już wielu lat jest w topo, w topie, w ścisłej czołówce, czołówce Serie A, no to tak wysoko i z taką przewagą nad, nie, no dawno nie byli. I kto wie, no może w końcu uda się ten, to, to trzecie legendarne Scudetto, już ostatnie Scudetto, no to oczywiście czasy e, legendarnego Diego Maradony, który w Napoli jest traktowany jako półbóg, więc kto wie, może po prostu po...
I półzakładnik.
Pewno tak, więc możliwe, że jeśli Napoli rzeczywiście w tym sezonie zdobędzie to trzecie Scudetto w historii, no to może jakiś kolejny pomnik zostanie powstawiony, zobaczymy.
Jak to wygląda?
No właśnie, ale jeszcze, jeszcze zahaczając o ten temat Napoli, Kamilu, tutaj szybkie pytanie do ciebie, no może nie takie szybkie, muszę to zrobić taki najpierw background, ale Napoli zawsze ma mocny początek sezonu. Rok temu również byli jedną z ostatnich drużyn, która w ogóle przegrała w swój mecz w Europie. No i ten sezon przepadł. Przypom- pamięcią sięgam do sezonu, jeżeli się nie mylę, siedemnaście osiemnaście, w którym ścigali się z Juventusem o to Scudetto, w ostatnich kolejkach przepadli. I tych sezonów mógłbym mnożyć i mnożyć jeszcze za czasów, kiedy Arek Milik i Piotrek Zieliński trafiali do Neapolu. Tam również Milan, pół Napoli, przepraszam, bardzo dobrze się pokazywało. I teraz dzwonisz do szkoleniowca Napoli i co mu mówisz, żeby ten sezon również im nie przepadł?
Ja myślę, że Luciano Spalletti doskonale wie, co robić i, i tutaj moja rada tutaj niewiele by zmieniła. No tak się przyjęło, że to Napoli jest takie przeklęte, bo też w Lidze Mistrzów na przykład dwanaście punktów i nie wyszli z grupy. I ten sezon, o którym wspominałeś, że już się wydawało, że, że już może to jest w końcu ten sezon, że znowu e, zdobędą Scudetto, ale się nie udawało. Ale myślę, że to może być ten sezon, bo Napoli wygląda naprawdę dobrze, mimo nawet jeżeli nie przegrywa, no bo nie przegrał jeszcze żadnego meczu, to też rzadko remisuje, tylko dwa remisy w tym sezonie. No a Piotrek Zieliński naprawdę w bardzo dobrej dyspozycji, trzy gole, pięć asyst, więc też w końcu też liczby przemawiają za Zielińskim. No i ta przewaga bezpieczna, a też rywale gubiący punkty jednak, bo i Milan na przykład w, niedawno z Cremonese tylko zero zero, chociaż tak, tak.
Napoli też wygrało z Milanem, to ważny krok.
Juventus wygląda coraz lepiej, ale też ta strata jest już spora, bo dziesięć punktów. No a Lazio czy Inter, tutaj też zdarzają się porażki tym klubom, więc no kiedy jak nie teraz.
Ja wracając, ja bym powiedział Spallettiemu nie kombinuj, bo on lubi kombinować, a teraz będzie miał bardzo dużo czasu, żeby różne pomysły mu przychodziły do głowy i będzie miał piłkarzy y, dla siebie, bo z wielu klubów, y, z większości klubów y, z czołówki europejskiej, y, no to większość zawodników wyjedzie jednak na Mistrzostwa Świata.
No właśnie.
Y, z Neapolu wyjedzie y, piątka lub szóstka graczy: Olivera, Zieliński, Kim, Anguissa i jeszcze o kim? I Lozano. Tak, piątka tylko graczy. Jak wiemy, Włosi nie grają, reszta, reszta gwiazd Napoli pochodzi z mniej piłkarskich państw jak Kwiczek Kvaratskhelia, więc czy Osimhen, więc powiedziałbym nie kombinuj, bo Napoli obecnie wydaje mi się, że już może tylko ze sobą przegrać ten tytuł.
Czy Osimhen?
osiem punktów, bez porażki i przede wszystkim imponująca gra. To nie jest tak, że oni Mają wyniki ponad stan, to po pierwsze, a po drugie wygrywali wszystkie mecze z bezpośrednimi rywalami do tytułu póki co. Po przerwie mundialowej czeka ich mecz z Juventusem, to zawsze są dla Neapolitańczyków wyjątkowe spotkania. I jeżeli wejdą w tą drugą część sezonu na przykład od zwycięstwa nad Juve, no to już powinno być z górki.
To ty, Piotrek, wyjmujesz telefon, wykonujesz inny telefon na północ Włoch do szkoleniowca Milanu, a także do dyrektora sportowego Paolo Maldiniego, bo tam w Milanie mimo wszystko ta kadra też troszeczkę kuleje, raz, że Sandro Tonali bez formy, Zlatan Ibrahimowicz kontuzjowany, Olivier Giroud nie sprawdza się w tym ataku, jakbyśmy chcieli, żeby się ten, tak sprawdzał, no ta klątwa dziewiątki w Milanie mimo wszystko w jakimś tam stopniu obowiązuje.
Nadal działa.
Charles de Ketelaere słabe wejście w koszulkę Milanu, Origi też długo kontuzjowany również nie strzela. Jakbyś mógł powiedzieć nam, jakie są bolączki poza tymi, które wymieniłem Milanu i co powinni zmienić Rossoneri, żeby walczyć o obronę tytułu mistrzowskiego, o który tak długo, na który tak długo czekali.
Znaczy myślę, że w tym sezonie będzie ciężko, jeśli chodzi o Milan, żeby e, jednak wybić to Napoli z rytmu, które, tak jak wspomnieliśmy, jest e, w świetnej formie. E, raz, że Milan, e, no powiedzmy, że w Lidze Mistrzów e, aż tak nie imponował też. Były też e, pogłoski, że mogą odpaść nawet e, przecież z grupy, nawet duże, <laughs> że tak powiem. I to już byłby drugi sezon, w którym Milan by odpadł z Ligi Mistrzów. No a ale tak się ostatecznie stało. Prawdę mówiąc, nie wiem. Myślę, że po prostu na pewno, co, na pewno jakieś wzmocnienia. Myślę, że Milan potrzebuje troszkę wzmocnień. Może właśnie w ataku, no bo tak jak wspomniałeś, Zlatan kontuzjowany, Giroud jednak broni się, broni, ale no nie jest aż tak to wybitny sezon, tak jak rok temu Francuza.
Ale Giroud się broni według mnie i tak.
Więc myślę, że może tutaj coś, jakieś zmiany kadrowe się przed, by przydały. Też Leo aż tak dobrze sobie w tym sezonie nie radzi jak w poprzednim, kiedy był, z tego co pamiętam, graczem sezonu.
Tak.
Dobrze pamiętam?
Co też było według mnie sporym zaskoczeniem.
Właśnie, więc
Przede wszystkim prawe skrzydło, no tam jest Junior Messias i Saelemaekers, no, którzy no to jednak nie są piłkarze.
Saelemaekers, także zestaw na, bym powiedział, maksymalnie Fiorentinę.
Środek tabeli Serie A. No, tak.
no nie są to za, za, za ofensywne.
Plus te kontuzje jednak, które trapią Rossonerich, bo przecież też właśnie jeżeli chodzi o defensywę, Calabria wypadł na, na bardzo długi czas, Florenciego też nie ma. No wiadomo też w środku Kier wrócił, no ale to też no nie wygląda to, to optymistycznie, musieliby wszyscy teraz wrócić do zdrowia. No i też to, co się działo w poprzednim sezonie, to było trochę jednak magiczne. Te niektóre zwycięstwa takie wydzierane już pod koniec.
Derby z Interem i Olivier Giroud.
Tak, na przykład Sandro Tonali też w jednym meczu w końcówce strzelił bardzo ważną bramkę.
Empoli.
Już potem bardziej też myślę, że kibice też nieśli, nieśli zawodników w tym.
No i przechodząc do ostatniego naszego dzisiejszego tematu, czyli zakończony W T Finals. Wygrała francuska Garcia. Kamilu, czy to dla ciebie było spore zaskoczenie?
Nie, Garcia prezentowała dobrą formę w tym sezonie i, i nie było to dla mnie jakieś duże zaskoczenie. No może już w trakcie tego turnieju, gdy przegrała z Igą Świątek, no to jednak mm. tak po, po wyjściu do półfinałów uważałem, że nie ma takiej jednej faworytki wśród tych czterech zawodniczek, które wyszły do tych półfinałów, czyli Sabalenka, Iga, Garcia oraz Maria Sakkari, tak, która wyszła z pierwszego miejsca. Bo każda z tych zawodniczek, jeżeli ma akurat dobry dzień, to jest w stanie wygrać z każdą.
Mhm, Piotrek, Iga Świątek odpadła, niestety nie trafiła do finału W T A Finals, no ale nie możemy mówić o złym sezonie dla Polki.
Zdecydowanie no to jest nadal nomen omen pierwsza rakieta świata i pewno długo będzie nadal tą pierwszą rakietą świata, no bo przewaga nad drugą zawodniczką jest ogromna. Polka ma chyba ponad dziesięć tysięcy, a druga zawodniczka ma chyba między cztery a sześć tysięcy, już nie pamiętam dokładnie ile. Myślę, że nie. Zdecydowanie to był świetny sezon w wykonaniu Igi. Dwa wielkie szlemy wygrane. No wiadomo, że w tenisie no, wielki szlem jest zawsze bardziej punktowany przez kibiców, że tak powiem. Więc tutaj ten W T A Finals i ten pół, i to ta porażka w półfinale, myślę, że nie powinna być jakoś tak obić się echem, jeśli wśród fanów tutaj właśnie Polki. No co prawda może nie był te, nie było to jakieś wielkie widowisko, jeśli, jeśli chodzi o to spotkanie, no aż tak dobrze nie radziła sobie Iga. Można powiedzieć, że trochę z zaskoczeniem, że przegrała na tym etapie W T A Finals, ponieważ w rozgrywkach grupowych, rozgrywki grupowe przeszła bez żadnego kłopotu, z tego co pamiętam, wygrała wszystkie spotkania, więc tutaj raczej typowaliśmy Igę w, w roli faworytki tego turnieju, no ale powiedzmy, że po prostu już nie wszystko, że tak powiem, można wygrywać. Iga swoje zrobiła w tym sezonie, trzydzieści siedem zwycięstw legendarne z rzędu, wynik niesamowity, jeden chyba z lepszych w ostatnich latach, więc uważam, nomen omen, że, że to był świetny sezon Igi. No i myślę, że jeśli już coś Iga mogłaby w przyszłym sezonie polepszyć, no to ten Wimbledon.
Mhm. Kamilu, yy, nasz największy ekspercie od tenisa, yy, sezon się zakończył i chyba Iga miała duże apetyty, żeby zakończyć to jako wygrywając turniej W T A Finals. Czego mogło zabraknąć Polsce, żeby dojść do tego finału, żeby wygrać ten turniej?
Myślę, że być może już zmęczenie tym całym sezonem, bo Iga rozegrała bardzo wiele spotkań, no bo też jeżeli dochodzisz do finałów, czy wygrywasz turnieje, no to, no to e, tak jest, że gra się bardzo dużo, e, więc e, no to nie był też, to nie był też dzień Igi, to się tak mówi już na tym poziomie, to już jest dyspozycja dnia. E, Iga popełniła za dużo błędów niewymuszonych, e, w stosunku do winnerów, więc też no, sześć podwójnych błędów przy jednym asie tylko to trochę jednak no, średni wynik. No ale tak jak Piotrek wspomniał, świetny sezon, dwa tytuły wielkoszlemowe, łącznie osiem wygranych turniejów, sześćdziesiąt siedem zwycięstw w sezonie. No to to jest naprawdę imponujący wynik. Zaledwie dziewięć porażek, piętnaście zwycięstw z rzędu zawodniczkami z czołowej dziesiątki rankingu, to też jest świetna statystyka. Sporo setów wygranych oczywiście do zera, o, o tym się też głośno mówiło. No i już tak swoją drogą ponad dziewięć milionów dolarów zarobionych na korcie, więc to był świetny sezon dla Igi.
I będziemy trzymać kciuki za Igę Świątek, żeby następny sezon był równie dobry jak ten. No i oczywiście śledzimy turniej panów A T P Finals trwa, no ale na to podsumowanie przyjdzie czas już po zakończeniu turnieju. Miałem okazję prowadzić dla Was trzydzieste siódme wydanie Kuriera Sportowego, a ze mną byli Kamil Kwiatkowski, Piotr Ryba-Filipowski,
Dziękuję.
Dziękuję Państwu.
a także Bartłomiej Lis.
Dziękuję.
Dziękujemy Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach naszego programu.